Walczymy od dobrych kilku lat z bateriami w smartfonach. Codzienne ładowanie nie jest fajne i z wyciągniętą dłonią przychodzą do nas sporadyczne modele od większości producentów. Przykładem takiego smartfona jest L G X Power dwa. Zaskakująco dużo osób czekało na dzisiejszy test, czyli test smartfona z olbrzymią baterią, może nie tak olbrzymią jak konkurencja, ale niezwykle wydajną. Chodzi oczywiście o L G X Power dwa. Zobaczymy, czy jest on tak dobry jak jego poprzednik. Oczywiście w kwestii baterii, bo inne sprawy były dosyć kontrowersyjne. Rewelacyjnie wspominam pierwszą generację X-Powera. Znajdują się teraz tutaj osoby, które będą krzyczeć, że wyświetlacz był słaby, że wydajność była mierna, a sam telefon był plastikowym gadem bez większych sukcesów. Mimo to sprzedał się bardzo dobrze, a ja go dziś rozpamiętuję jako solidne urządzenie w dobrej cenie. Pytanie rodzi się w tym miejscu, czy tak samo stanie się z X Power dwa? Pierwsze duże rozczarowanie wiąże się z tylną klapką. W pierwszej generacji plastik był solidny, dawał perforację, miał ciekawą fakturę. W dwójce dostajemy zwykły plastik, niby szczotkowany, ale prawda jest taka, że jego dosyć śliska powierzchnia i duża miękkość powodują a. Słabe wrażenia estetyczne, b. Małą odporność na rysy, c. Szybkie łapanie zabrudzeń i tak wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. Na skaranie boskie nie możemy zdjąć pokrywy i jej wymienić w przypadku, gdy będzie miała więcej zarysowań niż blat kuchenny, gdy w domu brakuje deski do krojenia. W tej kwestii niestety muszę się dosyć surowo odnieść. W tym smartfonie nie ma nic metalowego, ramka jest plastikowa i to wrażenie solidności ucieka gdzieś nam hen hen daleko. Design nie jest również niczym pierwszorzędnym, taki zwykły, normalny smartfon. Urządzenia mobilne L G można podzielić na takie dwie dosyć wyraźne kategorie: urządzenia premium i smartfony budżetowe. Te z drugiej grupy mają słabe wyświetlacze, które cierpią na chorobę kolorów. Wyświetlane barwy są blade, często pozbawione nasycenia i stawiając obok jakiś inny smartfon, a nawet tańszy, widać przepaść. X Power dwa niestety należy właśnie do tej grupy. Sama specyfikacja może i nie jest specjalnie porywająca, bo otrzymujemy ekran H D przy przekątnej pięć i pół cala, szczegółowość na poziomie dwustu sześćdziesięciu siedmiu pikseli na cal, to już powoli robi się mało, ale z drugiej strony nie wymagajmy cudów po urządzeniu, które nie robi cudów z naszego portfela. Jasność panelu mogę ocenić na plus, słoneczne dni nie miałem problemu z obsługą, nawet w okularach przeciwsłonecznych polaryzacja nie występuje. Podstawowe opcje w ustawieniach znajdziemy takie jak tryb czytania w nocy czy zmiana wielkości czcionek. Jak sami widzicie, ekran również nie jest mocną stroną tego urządzenia. Na pocieszenie mogę powiedzieć, że po tych dwóch dniach przyzwyczaiłem się do, do tych bladszych kolorów i już teraz specjalnie nad nimi nie rozpaczam. Może i marketingowo będzie to strzał w stopę, ale teraz powiem o baterii. Poprzedni X Power robił bardzo dobre wyniki na jednym ładowaniu, byłem zachwycony. Druga generacja jest jeszcze lepsza. Jak już ustaliliśmy w poprzednich odcinkach, należę do nerdów, którzy co chwilę mają w ręce telefon lub telefony.
więc smartfony mają ze mną przerąbane. Ładowanie koło godziny dwudziestej drugiej nawet tych dobrych, wytrwałych smartfonów to jest norma. Tymczasem X Power wytrzymuje do godziny czternastej szesnastej następnego dnia. Około osiem do dziesięciu godzin pracy na ekranie przy jednym ładowaniu to taka norma. Nie udało mi się w trakcie jednego dnia go rozładować. Szybkie ładowanie Pump Express dwa zero pozwala w dobrym tempie doładować smartfon do około trzydziestu procent akumulatora, a to wystarczy Wam spokojnie na pół dnia wysilonej pracy. Jest do tego tryb oszczędzania energii, szczerze mówiąc, testując X Power dwa miałem tak olbrzymi komfort psychiczny, nie myśląc o baterii, po testach będzie mi tego bardzo brakowało. Najmocniejszy atut tego smartfona poznaliście. Niezależnie co będzie dalej, bateria czaruje użytkownika. No dobra, jeszcze jest system bardzo ważny, bo co nam po smartfonie, który długo trzyma na jednym ładowaniu, skoro nie można go obsługiwać? L G zadbało, na starcie mamy Androida siedem zero, dzięki czemu jest między innymi dzielenie ekranu pomiędzy dwie aplikacje. Producent zafundował nam standardową nakładkę systemową. Strasznie piękna to ona nie jest, nie ma spisu aplikacji, wszystko znajduje się na pulpitach głównych. Możemy sobie upiększyć telefon motywami, spoko są te z wysokim kontrastem, taka mała podpowiedź ode mnie. Belka powiadomień standardowa z wieloma skrótami, nie ma nad czym specjalnie się rozczulać. Płynność systemu na ogół jest dobra, ale zauważyłem, że po większym zasypaniu urządzenia aplikacjami, nie ukrywajmy zbędnymi, już telefon powoli zaczyna się dławić i nie wszystko działa prawidłowo. Usunięcie animacji systemu standardowo pomaga. Moim zdaniem wielkiego zaskoczenia z działaniem X-Powera nie ma, ale raz na jakiś czas na pewno będzie konieczne całkowite zresetowanie smartfona, żeby dalej działał na dobrym poziomie. Co odpowiada za jego pracę? Szoku nie ma. Ośmiordzeniowy procesor MediaTek sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt o taktowaniu półtora gigaherca, czyli dokładnie ten sam co w L G K dziesięć dwa tysiące siedemnaście. Idą zatem również dwa giga pamięci RAM i szesnaście giga pamięci wewnętrznej. System zabiera trochę pamięci i dla użytkownika finalnie jest nieco ponad dziewięć gigabajtów. Na ratunek zawsze przychodzi slot kart S D. Moim zdaniem umieszczenie głośnika z tyłu smartfona jest bardzo złym, aczkolwiek popularnym pomysłem. Z rosołu można następnego dnia zrobić pomidorową, ale czy faktycznie jest to konieczne? Z głośnikiem jest na podobnej zasadzie. Samsung pokazał, że można umieścić go na bocznej krawędzi i to jest znacznie lepsze rozwiązanie, aczkolwiek nie bez wad. W sumie jakby na to popatrzeć, każde miejsce jest złe. Ten w X-Power ma chociaż dobrą jakość dźwięku, jest donośny, ale przy tym gra czysto. Widać progres w muzyce L G, co mnie bardzo cieszy. Na słuchawkach nie wyczułem specjalnej rewelacji, na którą na pewno miałby wpływ equalizer. Miałby, bo go nie ma. Bazą X Power dwa był L G K dziesięć dwa tysiące siedemnaście, co również widać po aparacie. Z tyłu mamy jednostkę o rozdzielczości trzynastu megapikseli, która zachowuje się identycznie co w K dziesięć. Aplikacja aparatu jest również identycznie okrojona. Na H D R i filtrach kończą się nasze wojaże fotograficzne. Taka prostota na przykład w iPhone'ach się broni, mimo że wydajemy na nie czterokrotność wartości X-Powera.
Mimo wszystko Koreańczycy mogliby szarpnąć się i dodać coś więcej. Obiektyw Powera potrzebuje dużo światła, żeby zrobić ładne zdjęcie, a umie to robić. Fotografie ludzi w tłumie pokazują dobrze, że przybliżanie fotek to zły pomysł. Pojawia się wtedy duże zaszumienie, a mała ilość detali rzuca się w oczy. Kolory rejestrowane są dobrze, barwowo nie mogę się przyczepić. Nocne zdjęcia wykonywane są ultra długo, przez to nie trudno o poruszenie takie jak na tym zdjęciu. Aparat jest spoko, ale nie we wszystkich warunkach. Frontowa kamera to pięciomegapikselowa jednostka, co na pewno już wiedzą posiadacze K dziesięć dwa tysiące siedemnaście. Jak to w L G, jest agresywne odszumianie, mocny tryb wygładzenia twarzy i wyglądamy mało naturalnie. Sporo artefaktów na zdjęciach, ale za to otrzymujemy szeroki kąt selfie, który przydaje się szczególnie przy fotkach grupowych. Po zmierzchu jest fizyczne doświetlenie LEDowe wspierane jasnością ekranu. Takie połączenie naprawdę daje radę. Na filmy nagrywane Full H D narzekać nie będę, nie ma optycznej stabilizacji obrazu, ale przypomnę, że OnePlus pięć też nie ma, więc Power chyba tak bardzo nie ma czego się wstydzić. Obraz nagrywany tym telefonem jest w porządku, ale każde najmniejsze drgnięcie ręki jest wychwytywane. Na koniec słów kilka o połączeniach i jakości rozmów. Głośnik wybitny nie jest, specjalnie wygodnie nie rozmawiało mi się przez niego, ale w ramach wady nie rozpatrywałbym tego. Zasięg nie jest zgubiony, ale w miejscach bardziej newralgicznych już nie mamy co się łudzić, że testowany model sobie poradzi. Obsługiwany jest L T E w zakresie od trzystu megabitów na sekundę na pobieraniu i pięćdziesięciu na wysyłaniu.
Podsumowując, druga generacja L G X Power wypadła bardzo dobrze, szczególnie pod względem baterii. Niestety cały czas kuleje ekran, który moim zdaniem jest niedopuszczalny, jeżeli L G chce coś więcej osiągnąć. Multimedia wcale nie są takie złe, można je porównać do tych z L G K dziesięć dwa tysiące siedemnaście, bo są to smartfony na podobnym poziomie, z podobną bryłą, chyba nawet stworzone na tej samej strukturze. Z tą małą różnicą, że L G X Power dwa ma mocniejszą baterię. Czy warto kupić ten model? Jeżeli zależy Wam na tym, aby nie podpinać urządzenia codziennie do ładowarki, to jak najbardziej tak. Jeżeli szukacie urządzenia wydajnego z dobrym ekranem, postawiłbym tutaj bardzo duży znak zapytania. To tyle z mojej strony, zapraszam Was na moje social media, Facebook, Instagram, Snapchat. Na Snapie postanowiłem, że będę robił od czasu do czasu odpakowania. Ostatnio odpakowałem Doogee Mix, czyli takie urządzenie, które naśladuje Xiaomi Mix, które jest dużo tańsze. Oczywiście będę również tutaj testować. Mam zamiar również tam od czasu do czasu pokazywać Wam jakieś ciekawe aplikacje i gry na Androida, więc śmiało możecie mnie zaobserwować, będzie bardzo ciekawie. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco z nowymi testami, porównaniami, konkursami. Dzwoneczek też jest fajny, bo dzięki temu dostajecie informację, że coś nowego wrzuciłem, a to chyba fajne. Jeżeli ten test był dla Was przydatny albo Wam się spodobał, będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę, to jest dla mnie bardzo motywujące, więc z góry dziękuję. Cześć i do zobaczyska.